Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Syber, a to jest kolejny odcinek serii Industrial Revolution. Co dzisiaj? Dzisiaj zajmiemy się budową wytapiania tytanu w tym miejscu. A co się działo między odcinkami? E, otóż e, z racji tego, że moja fabryka pobiera coraz to więcej prądu i zapasy węgla, które mam powiedzmy tutaj w najbliższej okolicy, są już praktycznie na wykończeniu. No tak naprawdę została mi tylko tutaj jedna mała ruda, czterysta tysięcy. Postanowiłem wybudować sobie elektrownię słoneczną w tym miejscu, która zaspokaja moje potrzeby bieżącej produkcji. Mam tutaj czterysta siedemdziesiąt dwa, czterysta siedemdziesiąt dwie elektrownie słoneczne, a dokładniej to się nazywa w tym modzie Solar Array. Z tego względu, że jest to połączenie jakby czterech paneli słonecznych. Produkcja, jeśli chodzi o moc wyjściową, to jest maksymalnie czterysta kilowatów. To jest połączenie, tak jak wspomniałem, czterech, czterech elektrowni zwykłych słonecznych. Te ogniwa ogólnie, w, ogniwa słoneczne w Industrial Revolution mają nieco większą moc wyjściową, bo jest to siedemdziesiąt pięć kilowatów. Także cztery takie e, ogniwa połączone w Solar Array dają nam trzysta kilowatów, ale za to oszczędzamy troszeczkę miejsca, także ta elektrownia, jakbym chciał ją zbudować ze zwykłych, zwykłych ogniw słonecznych, zajmowałaby no, trochę więcej miejsca, także to jest taka wersja powiedzmy troszkę kompaktowa. Jak możecie tutaj zobaczyć, mam również akumulatory i wymyśliłem to sobie w ten sposób, że podczas dnia moje elektrownie słoneczne ładują mi akumulatory do pełna, a podczas nocy, gdzie ja tutaj mam tą moją elektrownię? O, tutaj w tym miejscu. Podczas gdy jest noc, tak jak w tym wypadku, mam tutaj połączone, połączoną elektrownię razem z jednym tutaj akumulatorem. W momencie, gdy energia z akumulatorów spadnie poniżej dziesięciu procent, to ten przełącznik się włącza i produkcję przejmują elektrownie z silnikami parowymi. Pokażę Wam to może na, na wykresie, jak to wygląda. No tutaj wykres strasznie szaleje. Już Wam wytłumaczę co i jak. Dajmy na to dziesięć minut. Dajmy na to na przykładzie tego. Mamy dzień.
Mamy produkcję, pełną produkcję paneli słonecznych, to nam wystarcza na potrzeby produkcyjne całej fabryki. Akumulatory nie produkują nic, silniki parowe nie produkują nic. Następnie, gdy zaczyna się robić ciemno, produkcję przejmują, produkcję energii elektrycznej przejmują akumulatory, aż do momentu, gdy w akumulatorach zostanie dziesięć procent energii, wtedy załączają się nasze silniki parowe, jak widzicie tutaj. No i tutaj akumulatory to jest taki jakby okres przejściowy, czyli akumulatory produkują i pobierają, czyli tak jakby sto procent jest od razu przekazywana do sieci elektrycznej. Bo z jednej strony te akumulatory oddają energię, z drugiej strony muszą pobrać tą energię, tak? Także to jest taki okres przejściowy, tak jak wspomniałem. No i tutaj silniki parowe przejmują produkcję do momentu, aż tak naprawdę panele słoneczne z powrotem tutaj nie zastąpią jakby wszystkich, całych, całego zapotrzebowania na, na tą energię elektryczną. To do tego momentu te silniki parowe będą nam tutaj produkowały prąd. No, także pokrótce tak to, tak to wygląda. Mam oczywiście dwie elektrownie, jedną tutaj, tę elektrownię na parę. Jedna jest tam, druga jest w tym miejscu, natomiast no tutaj już nie mam tego złoża, które tutaj miałem, ale mam jeszcze troszeczkę w zapasie węgla, także tym się nie przejmuję. No powiem Wam, odkąd wybudowałem tą elektrownię, to ten węgiel nagle przestał się tak szybko kończyć, więc bardzo dobrze. Myślę, że do momentu wybudowania elektrowni jądrowej, o której <laughs> powtarzam tak naprawdę co odcinek, myślę, że ten węgiel, który tutaj zgromadziłem do, te, do tego momentu i te czterysta tysięcy spokojnie nam wystarczą na, no, na potrzeby, potrzeby naszej fabryki. Co jeszcze? Co jeszcze? Otóż tak, wybudowałem sobie jeszcze między odcinkami wytapianie brązu. No uznałem, że nie ma sensu tego pokazywać, bo tutaj tylko idzie tak naprawdę cyna oraz miedź. One są brane razem do piecyków i powstaje tutaj brąz, także tutaj nie było się co, co nad tym rozwodzić. W tym miejscu chciałbym sobie zbudować za jakiś czas, przenieść całą tą produkcję rafinerii tak naprawdę w jedno miejsce, bo to jak widzicie no jest strasznie pomieszane, tutaj gdzieś idą rurociągi i tak dalej. No, chciałbym to zrobić w jednym miejscu, a potem ewentualne, ewentualne powiedzmy jakieś tam płyny i tak dalej, to mogę oczywiście dowozić potem pociągami.
Dzisiaj, tak jak już wspomniałem, zbudujemy sobie wytapianie, wytapianie tytanu i dzięki temu będziemy mieli wszystkie takie podstawowe surowce już produkowane, czyli mamy miedź, cynę, żelazo, złoto, szkło, stal, ołów, brąz, no i teraz będziemy mieli tytan. To już będzie wszystko. Następnym krokiem, co zapewne zrobię też, przynajmniej postaram się w tym odcinku, chciałbym to zaplecze surowcowe, które mam do aktualnej fabryki, usunąć całkowicie, czyli to by znikło, to również by znikło, to, to wszystko aż do tego momentu, czyli z tego wszystkiego zrezygnuję. Laboratoria bym przeniósł tutaj gdzieś wyżej. Przesunął, yy, przesunąłbym sobie tutaj tory, zrobił dwa jeszcze te kwadraciki i w tym miejscu chciałbym dowozić surowce stąd. Dlaczego? Dlatego, że nie mam tutaj jakby oczyszczania tej rudy, e, oczyszczania, rafi-, rafinowania. Czyli nie mam, o, tak naprawdę przetapiam, tam przetapiam ze skruszonych materiałów. Nie mam tego, tego elementu, czyli tutaj oczyszczania tej rudy, nie mam tej rafinowanej, no i nie mam tych półproduktów, które tutaj występują, a głównie, no to głównie tytan i ołów, które mi są potrzebne do, do naszej fa-, fabryki. No tutaj, jak możecie zobaczyć, wybudowałem sobie drugi magazyn na, na rafinowane żelazo, ponieważ potrzebowałem tytanu. No a żeby mieć tytan, no muszę wyprodukować żelazo. Także pierw wybudujemy sobie tytan, a następnie zajmiemy się tutaj przebudową tego. To wszystko będę robił oczywiście na przyspieszeniu, bo to jest w miarę nudne. Większość tu i tak zrobią za mnie roboty. No ale może to wyjdzie ciekawie. Takie przyspieszenie przebudowy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, bierzmy się do roboty. Trochę się już nagadałem, a nic konkretnego Wam nie pokazałem. No to standardowo na początku zrobimy sobie tutaj nasz przystaneczek. OK. Oczywiście możemy tutaj nazwać naszą stację jak nam się podoba, a nazwiemy ją sobie Dobra, mamy nasz, nazwę naszego przystanku. Oczywiście robimy magazyny, ale wiecie co to? Mogę sobie tutaj skopiować chociażby stąd, żeby tego budowa- nie budować ręcznie. Taki mały protip. Jeśli używacie rozdzielaczy, y, które łączą dwa taśmociągi i nie chcecie, żeby w tym miejscu się zbierały surowce, przykładowo, już Wam pokażę, jak to wygląda. A, dajmy na to coś takiego. Widzicie? W tym miejscu zbierają się e, taśmociągi. Nawet jak wyzbieram wszystko, to jednak w tym miejscu pozostają taśmociągi. Żeby się tego pozbyć, wrzu- wrzucamy sobie jakiś filtr. Niech to będzie ryba, bo z tego na pewno nie będziecie korzystać na taśmociągach. I dzięki temu, dzięki temu tutaj nie zbierają nam się te surowce i wszystko zostaje wrzucone na ten odpowiedni taśmociąg. To taki mały protip z mojej strony. I dobra, na czym to stanęliśmy? Czyli mamy, mamy naszą stację. Teraz musimy sobie zrobić miejsce, w którym będą roboporty. I teraz tak, jeśli chodzi o wytapianie, wytapianie tytanu, tutaj już nie możemy użyć naszych zwykłych piecyków, ponieważ musimy użyć zaawansowanych pieców. To są takie duże piece, ja tutaj już sobie je przyszykowałem. Tak wyglądają, no są dużo większe w porównaniu do zwykłego piecyka. Tak sobie to możecie zobrazować. No i w tych piecach zaawansowanych możemy wytapiać tak naprawdę wszystkie surowce, tak samo jak w tych zwykłych, tylko dodatkowo dochodzi nam tutaj tytan. Czyli do tytanu może, musimy używać tylko i wyłącznie tego pieca. Jeśli chodzi o statystyki, może tego Wam jeszcze nie pokazałem. Zwykły piecyk elektryczny ma prędkość, tempo wytwarzania dwa, ten piecyk ma tempo wytwarzania cztery, natomiast produkuje więcej zanieczyszczeń, bo dwanaście na minutę, ten produkuje tylko cztery. No i pobiera dużo więcej energii. Ten duży pobiera sześćset, maksymalnie sześćset dwadzieścia pięć, ten maksymalnie pobiera dwieście pięćdziesiąt, także no jest różnica, natomiast ten zajmuje mniej miejsca niż przykładowo dwa piecyki, tak? Jeśli damy dwa piecyki w ten sposób, to one są większe.
Jeśli damy w ten sposób, one również tutaj będą więcej, większe, także za miejsce płacimy kosztem energii elektrycznej i zanieczyszczenia. Dobra, żeby, żeby tutaj wyprodukować odpowiednią ilość tych surowcy, ja tutaj między odcinkami pobrałem sobie jeszcze moda Helmod. Próbowałem go tutaj troszeczkę ogarnąć, jak z niego korzystać i tak dalej, i tak dalej. I już Wam powiem, jak wyliczyłem, ile piecyków potrzebuję. Otóż moja produkcja, moja produkcja aktualnie, czekajcie, to sobie na chwilę zamknę. Moja produkcja rafinowanego żelaza wynosi aktualnie tysiąc osiemset rafinowanego żelaza na, na minutę. To są w sumie czterdzieści osiem washing plant. I teraz tak. I to jest właśnie ta część, czyli czterdzieści osiem washing ore washing plant produkuje mi tysiąc osiemset, tysiąc osiemset rafinowanego żelaza i trzysta sześćdziesiąt rafinowanego tyta-, tytanu. Żeby przerobić te trzysta sześćdziesiąt rafinowanego tytanu na proszek tytanowy, potrzebuję dziesięć kruszarek. Natomiast żeby przetopić, y, ten proszek, potrzebuję dwadzieścia tych dużych pieców. Dzięki temu otrzymam na minutę siedemset dwadzieścia sztabek tytanu. E, nie jest to za dużo tak naprawdę, mm, no ale póki co moje moce przerobowe, bo to wszystko zależy od, od tego, tak? Od tego momentu. Jeśli ja bym sobie tutaj dołożył kolejny ore washing plant do, e, oczyszczania rudy, no to oczywiście te moce by mi się zwiększyły dwukrotnie, czyli bym miał tysiąc czterysta czterdzieści na minutę, więc to już jest fajniejsza liczba, ale, ale póki co zostanie, zostanę przy tej liczbie siedemset dwadzieścia, bo no jak widzicie, muszę tutaj zbierać specjalnie rafinowane żelazo, żeby w ogóle mieć ten tytan, także jeśli będę potrzebował potem rozbudować fabrykę, nie będzie takiego problemu. Dobra, czyli jeszcze raz do Helmoda potrzebujemy dziesięć kruszarek i dwadzieścia piecyków. Zacznijmy może sobie tutaj od, e, ułożenia tych piecyków, bo one jednak tutaj troszeczkę miejsca zajmują. Jak ja to zwykle robiłem? Zwykle to robiłem gdzieś mniej więcej. Tu był rozdzielacz, dobra. E, żeby to było w miarę tak równo.
Tu byśmy mieli nasz proszek. Następnie proszek wychodziłby tutaj w to miejsce na taśmociąg. Oj, nie tak. Coś takiego. I tutaj by był kolejny taśmociąg. Wróć na odwrót. Na odwrót, czyli tu wchodzi, a tu wychodzi. E, nie tak, tak i tak. Czy to jest to, o co mi chodzi? Zaraz zobaczmy. Ok, myślę, że tak by to mogło wyglądać. Także teraz potrzebuję tylko to skopiować i, i będziemy mieli gotową część piecykową, czyli tu mamy cztery, osiem, szesnaście, dwadzieścia. Ok. Ten taśmociąg musimy sobie powiększyć. Dobra, oczywiście nie można zapominać o prądzie elektrycznym. Dobra. No i teraz muszę zrobić jeszcze tylko dziesięć kruszarek, które myślę, że... Oj, nie tak. Które myślę, że mogą być nawet i w tym miejscu gdzieś. trzy, cztery, pięć. Z drugiej strony kruszenie tytanu. I oczywiście teraz tutaj musimy doprowadzić nasz rafinowany tytan. Ok, tak by to wyglądało. Oczywiście jeszcze tylko słupy elektryczne. I teraz możemy zrobić żądanie. Żądanie surowców. A właśnie, i teraz tak naprawdę mogę się pozbyć tej części tutaj. Tylko czy ja tutaj mam... Nie mam tutaj e, tych, jak to się nazywa, e, roboportów, ale to nie będzie duży problem.
ponieważ mogę je sobie tutaj podciągnąć. A jak je sobie tutaj podciągnę, to będę mógł, będę mógł za pomocą robotów wyburzyć to, co mam tutaj. Jeszcze to sobie mogę skopiować w tenże sposób. Ok, czyli tutaj ustawione jest od razu żądanie, żeby tam przywoziło, żeby pociągi tam przywoziły nasz rafinowany. Aj, czekajcie, czekajcie. Out jeden jeden A, ok, dobra. Teraz nie będzie konfliktu nazw, ponieważ w Logistic Train Network wszystkie stacje w sieci muszą być nazwane yy, różnie, nie mogą być nazwane tak samo. Dobra, myślę, że teraz mogę tutaj usunąć już tą część, którą mam. To sobie jeszcze zostawię, niech, yy, niech to się tutaj jeszcze przetapia. Myślę, że nie widzę sensu tego na razie usuwać. Gdy się skończy tytan rafinowany, to dopiero sobie to usunę. Tutaj jeszcze w międzyczasie mi się robi amunicja. E, amunicja do miniguna. Zobaczmy sobie nasz pociąg. Tak jest. Pociąg jest tutaj już ładowany, więc za chwileczkę dostaniemy pierwszy transport rafinowanego tytanu, który zostanie zmielony i z niego tutaj będziemy mieli wytopiony potem tytan. Więc możemy sobie zrobić od razu stację, ach, dajmy na to pojedynczą, czyli zrobimy sobie stację odbioru sztabek tytanu. Dobra, stacja jest gotowa. Wystarczy ją tylko podpiąć do prądu i doprowadzić tutaj taśmociągi.
Ok. Czyli co? E, możemy poczekać na transport. Tutaj już widzę, pociąg jedzie. Tak jest, przyjeżdża nasz rafinowany tytan. I zobaczmy teraz, czy wszystko działa jak należy. Oczywiście nie obyłoby się bez błędów, czyli pomyliłem sobie tutaj kierunek taśmociągów. O, u góry widzę, że jest dobrze, także drobna korekta i już wszystko, wszystko działa tak, jak powinno. Mamy tutaj nasze już pierwsze sztabki, sztabki tytanu, więc bardzo fajnie. Niech się tutaj tytan zbiera. Dobra, poszło bardzo sprawnie, więc teraz możemy sobie przejść do nieco bardziej rozbudowanej kwestii, czyli pozbycia się tego wszystkiego, przeniesienia laboratoriów i tak dalej, i tak dalej. Dobra, więc jestem w docelowym miejscu. Hmm, od czego by tu zacząć? Myślę, że zacznę od doprowadzenia tam roboportów, żeby to robiły za mnie moje robo-, roboty z bazy, żebym nie musiał tego robić ręcznie. Dobra, także puszczam teraz przyspieszenie, biorę się do roboty, a Wam życzę przyjemnego oglądania.
Jednak z tego co widzę, zajmie to wieki, także wrócę do Was, jak tylko moje roboty się uporają z tym wszystkim i będę miał tutaj pusty plac do budowy.